Witajcie, drodzy koralowcy. Myślę, że możemy sobie wszyscy wzajemnie pogratulować tego, że dzisiaj tutaj jesteśmy, bo jesteśmy częścią wielkiego sukcesu. Czy wiecie, jaki jest przepis na sukces? Sukces jest efektem działań. Działania wynikają z naszych emocji. Emocje wywoływane są przez słowa, a słowa pochodzą z naszych myśli. I kiedyś, pod koniec lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku, w myślach pewnego człowieka powstał pewien obraz firmy, globalnej, dużej firmy, która działa, jak sam powiedział, w taki sposób, że on sam chciałby w tej firmie pracować. Zaczął te słowa ubierać, zaczął te myśli ubierać w słowa. Te słowa przyciągnęły do niego wspólnika i wyjątkowych liderów. Liderzy ci, widząc tą wizję, czując tą energię tych słów, zaczęli współpracować i dzisiaj jesteśmy częścią wielkiego sukcesu. Po dwudziestu pięciu latach jesteśmy częścią wizji tego jednego człowieka. Jesteśmy częścią wielkiego sukcesu firmy Coral Club. I dzisiaj mój temat jest właśnie, dlaczego Coral Club? Gdyby dzisiaj twój znajomy zapytał cię, dlaczego wybrałeś firmę Coral, to czy byłbyś w stanie od razu z entuzjazmem odpowiedzieć mu na to pytanie? Czy wiesz, dlaczego tu dzisiaj jesteś? Padały już takie pytania. Dlaczego jesteś właśnie tutaj w Rimini? Co cię przywiodło tutaj do tego miejsca? Pozwólcie, że dzisiaj opowiem wam w pięciu punktach, jakie jest moje dlaczego. Dlaczego ja wybrałem firmę Coral? Moje pierwsze dlaczego to wyjątkowi ludzie. Myślę, że po takim wprowadzeniu, jak tutaj było, nie muszę tłumaczyć, dlaczego ludzie są tutaj ważni. I część Polski przyjechała autokarem, jednym autokarem i dzisiaj, wczoraj rano siedziałem z jednym człowiekiem, który jest przedsiębiorcą i pytam się go, dlaczego tutaj jesteś? A on powiedział, że potrzebuje czegoś, czego nie dostaje w tradycyjnym biznesie, do czego nie ma dostępu, czego, czego nie doświadcza w ogóle. On mówi, że jak tutaj wchodzi w środowisko koralowe, to mówi, że to jest inny świat. Czuje się, że, że osobom zależy na jego rozwoju nawet bardziej niż jemu samemu. I właśnie te historie, właśnie to, te klimaty tutaj powodują to, że ludzie chcą, chcą tutaj przebywać, chcą się rozwijać. Ja się zastanawiałem, co jest powodem tego, że tutaj panuje taka atmosfera, bo myślę, że wszyscy czujecie to, jaki tu panuje klimat. Jak to się, jak to się stało, że taki klimat tutaj panuje? Dlaczego tutaj, a nie gdzie indziej? Co takiego wyjątkowego ci ludzie mają w sobie, że taki klimat tutaj mamy? I odpowiedzią na to była pewna historia z dwa tysiące czternastego roku, gdy po raz pierwszy pojechałem na Z D Z do Czarnogóry.
Tam miałem też krótkie swoje wystąpienie i po tym wystąpieniu była taka uroczysta gala, taki bankiet duży, gdzie ja nagrywałem sobie telefonem te wszystkie pyszne smakołyki. I, i chciałem też nakręcić później trochę ludzi, którzy siedzą na sali i zauważyłem, że w moim kierunku zmierza właśnie prezydent Leonid Lab. Podeszedł do mnie, wyciągnął rękę i z charakterystycznym dla siebie uśmiechem przywitał się ze mną słowami Paweł Bilski. I słuchajcie, ja osłupiałem. Pomyślałem sobie, człowiek, który stworzył taką gigantyczną firmę, jest na, na, na wydarzeniu, gdzie jest kilkaset osób, a on przychodzi do jednej z tych osób i wita się z nią po imieniu. To był dla mnie w ogóle fenomen. I ja wtedy zrozumiałem właśnie, że ludzie, tak, to jest, to jest coś, oni zawsze powtarzali, że największą wartością dla firmy są właśnie ludzie. I moim pierwszym dlaczego to są właśnie ludzie, którzy, których, którzy, którzy tworzą tą atmosferę, atmosferę wzrostu, rozwoju i dużych możliwości. I to było moje pierwsze dlaczego, czyli wyjątkowi ludzie. Bardzo tu lubię być, bo te klimaty, które tutaj są, one mnie napędzają. Moje drugie dlaczego to była, to jest unikatowa koncepcja zdrowia. Ja od dwa tysiące piątego roku współpracowałem z różnymi firmami suplementacyjnymi, podobnie jak pan prezydent. Miałem tych firm w ofercie dość dużo, ale zawsze miałem problem, jak ktoś pytał mnie o doradę, jak poprowadzić tego człowieka w zdrowiu, bo to były zazwyczaj firmy suplementacyjne, jakie, jakie dobrać produkty, w jakiej kolejności, jak długo to stosować, z jaką, z jak, jak, jak dużo tego stosować. I w momencie, gdy poznałem firmę Coral i zobaczyłem unikatową koncepcję zdrowia, to pomyślałem, jakie to jest wszystko proste. Proste cztery, kilka, cztery, pięć kroków, które powodują to, że my przywracamy organizmowi ustawienia fabryczne. Organizm wtedy sam zaczyna się naprawiać. I mało tego, że mamy taką unikatową koncepcję zdrowia, to ta koncepcja oparta jest na solidnym fundamencie. Fundamentem naszego zdrowia wiemy, że jest woda, czyli to, czego w nas jest najwięcej. A my mamy ten fundament nie jako zwykłą wodę, my mamy żywą wodę. I teraz to połączenie, czyli żywa woda, czyli mocny fundament i unikatowa koncepcja zdrowia stwarza nam coś, czego nie ma żadna inna firma na świecie w takiej konfiguracji. I to moje drugie dlaczego to jest właśnie unikatowa koncepcja zdrowia, która oparta jest na solidnym fundamencie, jakim jest żywa woda. Nikt inny na świecie tego nie ma. Moje trzecie dlaczego to jest rozwój osobisty. Wiemy wszyscy, żeby odnosić sukces, musimy się rozwijać. I nie wiem jak w innych krajach, ale czytałem sondaże w Polsce, gdzie były zadawane pytania, dlaczego ludzie przychodzą do M L M? Co ich, co ich motywuje? I oczywiście była część ludzi, która mówi, że potrzebują poprawić swoje zdrowie, urodę, po-, potrzebują poprawić swoją kondycję finansową tak samo, ale z roku na rok coraz więcej ludzi deklaruje, że przychodzi do branży M L M dlatego, że potrzebują rozwoju osobistego.
Ludzie rozumieją, żeby osiągać te sukcesy, to muszą sami się zmieniać. Muszą przekraczać swoje lęki, obawy, muszą wychodzić ze swojej strefy komfortu. Dlaczego? Dlatego, że my musimy zainspirować inne osoby, tak pan prezydent powiedział, sobą. A żeby komuś coś dać, to ja to muszę mieć. A żeby to mieć, ja się muszę rozwijać cały czas. I firma Coral przygotowała też dla nas wszelkie możliwości rozwoju. Począwszy przez to mamy łańcuch wydarzeń. Począwszy od takich małych spotkań jeden na jeden przez regionalne, krajowe, międzynarodowe, kończywszy na takim wyda- na wydarzeniu, jak jesteśmy dzisiaj, forum. Sami już, już sami widzicie po kilku wystąpieniach, jaka tu jest energia i jaka jest wartość. Czyli jak bardzo człowiek może wyjechać stąd odmieniony dzięki tej wartości. Mi osobiście najbardziej z wszystkich tych szkoleń podoba się trening ekstra. Jest to szkolenie zarezerwowane dla srebrnych mistrzów i wyżej i tam możemy się uczyć od najlepszych z całego świata. Ludzie, którzy odnoszą największe sukcesy, dają nam swoje najwartościowsze tematy po to, żebyśmy mogli uniknąć błędów, a od razu przejść tą drogą, którą oni przechodzili. Dla tych, którzy chcą się biznesowo rozwijać, firma przygotowała też Coral Business Academy, czyli gotowy system szkoleń, gdzie każdy, w zależności od tego, na jakim jest etapie, może sobie wybrać swój temat i opracować go. Także trzecią takim moim dlaczego jest właśnie to, że mamy tutaj olbrzymie możliwości rozwoju. Czwarte dlaczego? Globalny biznes. Ja też jestem przedsiębiorcą, od dwutysięcznego roku prowadzę działalność i też jak każdy przedsiębiorca patrzy, żeby dywersyfikować ryzyko, tak? Bo to ryzyko teraz jest, tu pan prezydent mówi o tych kryzysach, więc jest tym różnie. I teraz co nam daje Coral Club? Coral powoduje to, że ja mogę budować globalny biznes. Firma tak naprawdę w trzydziestu pięciu krajach ma ponad dwieście biur i dwieście czterdzieści biur i z tych biur wysyłka idzie do stu trzydziestu krajów na całym świecie. Czyli zwróćcie Państwo uwagę, że tak naprawdę my mamy możliwość budowania biznesu w stu trzydziestu krajach. Wszędzie, gdzie dochodzą produkty, jeżeli tylko mamy dostęp do telefonu, komputera, internetu, my możemy budować tam biznes. Ja w tym miesiącu wszedłem na swoją stronę, sprawdziłem sobie Coral Wallet i okazuje się, że moje wynagrodzenie przychodzi z trzynastu krajów. Z biur, które są w trzynastu krajach, w połowie z tych krajów jeszcze nie byłem. A wynagrodzenie co miesiąc z tego tytułu przychodzi. Czyli to nam pokazuje, że, że ta firma Coral daje nam możliwość globalnego biznesu, czyli pod, z całego świata możemy korzystać. To było moje czwarte dlaczego, a moje piąte dlaczego to jest to, że mamy możliwość brania udziału w czymś naprawdę wielkim. Każdy chce być częścią czegoś wielkiego, czegoś wartościowego. Znamy misję firmy, nawodnić cały świat i cel firmy jest taki, żeby do dwa tysiące pięćdziesiątego roku dotrzeć do co piątego domu na naszej planecie. Czyli co to znaczy? Że w dwa tysiące pięćdziesiątym roku co piąta rodzina będzie zaczynała swój dzień od żywej wody i innych produktów, które firma dla nas przygotowała.
Postanowiłem być częścią tego, tego planu firmy i uruchamiam taki, taki proces, który nazywa się, taki, takie przedsięwzięcie, inicjatywę, która nazywa się Misja na milion. Co ma na celu to, ta inicjatywa? Chcę dotrzeć wraz ze swoją strukturą, która część tutaj jest z nami, chcę do, dotrzeć do miliona osób, chcę dotrzeć do miliona osób z informacją na temat znaczenia wody dla zdrowia. Czyli jak ważne w naszym życiu jest woda. I teraz ta, te cele i, i misje i wartości, o których prezydent mówił, bardzo mi się podoba. Ja zobaczyłem tutaj olbrzymi potencjał firmy, postanowiłem go wykorzystać po to, by uczynić siebie i firmę jeszcze silniejszą. I teraz tak podsumowując, oprócz tych wartości tutaj, musimy, yy, okazuje się, że mamy dziś, teraz, w tym czasie dwadzieścia pięć lat działalności, gdzie firma odnosi wielkie sukcesy, gdzie praktycznie odniosła wielki sukces, ale to jest dopiero początek tego wszystkiego. Dlaczego? Bo to było potrzebne do tego, żeby stworzyć odpowiednie produkty, żeby stworzyć koncepcję zdrowia, żeby stworzyć odpowiedni model dystrybucji, odpowiedni system logistyczny, globalny, dobrze działający, wykreować liderów, stworzyć odpowiednie szkolenia. I teraz, mając solidne podstawy biznesowe, firma zaczyna nowy, fascynujący etap w swojej historii, który ma na celu podbicie całego świata. I teraz każdy z nas, myślę, że powinien zadać sobie pytanie, dlaczego tu jest? Jeżeli zadamy sobie to pytanie i znajdziemy na, na niego odpowiedź, to będziemy w stanie podjąć te wyzwania, które, które firma przygotowała, bo to wszystko, co się teraz dzieje, to jest dopiero początek do tego wszystkiego, co będzie się działo w poszczególnych latach właśnie do dwa tysiące pięćdziesiątego roku. I życzę każdemu z was, by każdy znalazł swoje dlaczego, by zaczął się rozwijać i został kluczową osobą, kluczowym partnerem firmy Coral Club. Dziękuję za uwagę.
I never look like a.